Witam Was na kanale. Na marzec otrzymaliśmy kolejne 5 zestawów LEGO Star Wars na rok 2024. Jest to oczywiście dopiero początek roku, no i mnóstwo zestawów jeszcze na nas czeka. I dzisiaj chciałem zrobić takie podsumowanie zapowiedzi z LEGO Star Wars i powiedzieć wszystko, co wiemy o przyszłych zestawach. Zachęcam do zostawienia łapki w górę wraz z subikiem i dzwoneczkiem, by nie przegapić następnych filmów. Zaczniemy sobie od kwietnia i tutaj króciutko, ponieważ znajduje się tutaj tylko nowa edycja słownika wizualnego. Znajdziemy tam Maula, który nawiązuje do pierwszego epizodu Gwiezdnych Wojen. Co prawda figurka jest odwrócona tyłem i przez to widzimy, że na pewno będzie miał nadruk na pleckach z okazji 25-lecia, ale też na okładce słownika widzimy tą minifigurkę z przodu, no i widać, że nawiązuje do pierwszej minifigurki Maula z 1999 roku, no jedynie różnią się oczy. Przechodzimy teraz do maja i zaczniemy sobie od zestawu 40686, transportowiec droidów bojowych. Wiemy, że będzie zawierał od 6 do 8 figurek i być może będzie przypominał zestaw z 2007 roku. Będzie zawierał 262 elementy i wiemy, że będzie on gratisem na 4 maja i z tej okazji myślę, że znajdziemy tam jakąś przynajmniej jedną unikatową figurkę droida. Następnie mamy 75383 statek Maula. Będzie zawierał Qui-Gona w poncho, małego Anakina Skywalkera, Maula, którego widzieliśmy już zdjęcia. Możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie o tych nowych oczach. W tym zestawie znajdziemy także czwartą minifigurkę wydaną z okazji 25-lecia, a będzie to Saw Gerrera. Zestaw być może będzie ekskluzywny, ale wiemy, że będzie posiadał 640 elementów i kosztował około 300 zł. Kolejny to 75378 Ucieczka na śmigaczu Bark. Zestaw będzie nawiązywał do trzeciego sezonu Mandalorianina. W zestawie znajdziemy figurkę Grogu, dwóch żołnierzy klonów z 501 Legionu i figurkę mistrza Jedi Kellerana Becka, którego także widzieliśmy już zdjęcia i muszę przyznać, że te złote zdobienia na szacie wyglądają całkiem nieźle. Głównym buildem w zestawie będzie wspomniany wcześniej śmigacz Bark, którego możecie kojarzyć z animacji Wojny Klonów, czy też właśnie Mando. Zestaw będzie kosztował 150 zł katalogowo. Następny zestaw to 75380 Wyścig Bunta na Tatooine. Ma to być diorama w mikroskali. Przedstawiać ma ona scenę wyścigu z słynnym łukiem.
Zestaw będzie posiadał 718 elementów i kosztował 390 zł katalogowo. Następnie mamy 75381 Droideka. Będzie to duża budowla droideki wraz z podstawką i figurkową wersją. Zestaw będzie posiadał 583 elementy i kosztował 300 zł katalogowo. Ostatni zestaw na maj to 75382 UCS TIE Interceptor. Niestety nic nie wiemy o tym zestawie, ale ma on kosztować około 1100 zł. Przechodzimy do czerwca. Pojawi się 75373 zasadzka na Mandalorze. Będzie to kolejny Battle Pack od LEGO. Tym razem znajdziemy tam kostkę Reeves, Mandalorianina w niebieskiej zbroi oraz dwóch super komandosów Imperium. Zestaw będzie zawierał 109 elementów i kosztował 100 zł katalogowo. Kolejny zestaw to 75386 pojedynek Moffa Gideona oraz Paza Vizsli. Znajdziemy tam oczywiście figurkę Moffa Gideona w mandaloriańskiej zbroi, Paza Vizsle oraz dwóch czerwonych Pretorian. Zestaw ma być playsetem, posiadać 289 elementów i kosztować 190 zł katalogowo. Następny zestaw to 75390 mech pilota Luke'a Skywalkera. Będzie posiadał 195 elementów i kosztował 75 zł katalogowo. Ostatni zestaw na czerwiec to 75391 Y-Wing Kapitana Rexa. Będzie to Microfighter z figurką Rexa z Venatora UCS. Zestaw będzie posiadał 99 elementów i kosztował 60 zł katalogowo. Przechodzimy teraz na sierpień i zaczynamy od zestawu 75374 statek ze Skeleton Crew, który znowu został opóźniony ze względu na kłopoty z serialem. O zestawie wiemy tylko tyle, że będzie posiadał 1325 elementów i kosztował 700 zł katalogowo. Przechodzimy do 75385 Bitwa na Peridei. Znajdziemy tam Ahsokę Tano w białych szatach, brodatego Ezrę Bridgera, Morgan Elsbeth, kapitana Enocha oraz wielkiego admirała Thrawna. Nic niestety nie wiemy o budowli, ale zestaw ma posiadać 382 elementy i kosztować około 200 zł.
Następny zestaw to 75388 Myśliwiec Jedi Boba. Oczywiście ma zawierać słynną minifigurkę Jedi Boba z żółtą twarzą oraz jeszcze jedną tajemniczą figurkę. Zestaw będzie zawierał 310 elementów i kosztował 190 zł katalogowo. Następny na liście jest 75389 Mroczny Sokół Millennium. Zestaw będzie zawierał mroczną Rey, Vadera w białej zbroi, złego 3PO, złego Chewbaccę, Gunganina w niebieskim kostiumie, być może chodzi o Jar Jara. I jeszcze jedną tajemniczą minifigurką. Zestaw ma nawiązywać do jakiejś nowej, przyszłej animacji LEGO Star Wars lub nowego potencjalnego serialu Star Wars What If. Ale wiemy, że będzie zawierał 1578 elementów i może kosztować ponad 550 zł. Kolejny zestaw to 75393 X-Wing kontra TIE Fighter. W zestawie znajdziemy dwa wcześniej wymienione myśliwce z funkcją wymiany skrzydeł. Mają się pojawić piloci, dwa droidy astromechaniczne i dwie nieznane minifigurki. Zestaw będzie zawierał 1062 elementy i też może kosztować ponad 550 zł. Następnie mamy 75394 salę konferencyjną na Gwieździe Śmierci. Znajdziemy w niej minifigurkę Vadera, dwóch imperialnych oficerów, jeszcze nie wiemy jakich, ale mam nadzieję, że jednym z nich będzie Moff Tarkin, dwóch szturmowców i trzech przedstawicieli obsługi stacji. Dodatkowo z okazji 25-lecia znajdziemy tutaj też minifigurkę Cala Kestisa, który jest już od dawna wyczekiwany. Zestaw ma zawierać 1555 elementów. Tutaj także nie znamy dokładnej ceny, ale na pewno będzie kosztował nie mniej niż 550 zł. Następnie mamy 75396 Ucieczka przed Sarlakiem. Reedycja jednego z najsłynniejszych zestawów z okresu powrotu Jedi. Znajdziemy w nim właśnie pojazd Skiff oraz budowlę przedstawiającą Sarlaka. Znaleźć w nim mamy następujące figurki: Hana Solo, Chewbaccę, Lando w stroju strażnika, Luke'a Skywalkera, Boba Fetta, najprawdopodobniej tego z Mecha i strażnika Jabby. Zestaw ma posiadać 558 elementów i kosztować 400 zł katalogowo.
Ostatnim zestawem na sierpień będzie 75398 C-3PO. Duża postać z klocków przedstawiająca C-3PO. Możliwe, że będzie wzorowana na piracie z Lego House. W zestawie pojawi się także minifigurka naszego złotego droida. Zestaw będzie posiadał 1138 elementów i kosztował 700 zł katalogowo. Przechodzimy do września, tutaj pojawi się jeden zestaw 75395, kalendarz adwentowy. Znajdziemy w nim figurkę Super Battle Droida, Ahsokę Tano, klona z 501 Legionu, Luka i Leję w sweterkach świątecznych. Kalendarz będzie zawierał 368 elementów i kosztował około 170 zł. Przechodzimy jeszcze do października, tu pojawi się 76397. Będzie to UCS Barka Jabby. I tutaj mało wiemy o tym zestawie, poza tym, że ma właśnie wyjść w październiku i będzie posiadał 3942 elementy. Nie ma jeszcze wzmianki żadnej o postaciach, aczkolwiek należałoby się tutaj spodziewać najbardziej Jabby. I też Lego mogłoby zrobić nam psikusa, że ten Jabba będzie zbudowany z klocków, a niekoniecznie będzie to odlew znany z 2012 roku. Osobiście liczę jeszcze na inne powroty minifigurek, takich jak Slave Leia na przykład, lub właśnie Max Rebo. Ale jestem prawie że pewien, że wcisną nam tutaj postać R2-D2, który będzie roznosił napoje. Mamy jeszcze wzmiankę o zestawie 40730, który będzie posiadał 145 elementów i będzie najprawdopodobniej gratisem do barki Jabby. Ostatnim zestawem na październik będzie 40755. Ma posiadać 383 elementy i ma być powiązany z 25-leciem LEGO Star Wars. Na końcu zostały nam jeszcze dwa numery zestawów, które póki co nie mają swojej przybliżonej daty. Jeden z nich to 75392. Nic totalnie nie wiemy o tym zestawie, ale podobno ma zawierać minifigurkę młodej księżniczki Lei z serialu o Obi-Wanie. I drugi nieznany zestaw to 75399. Oficjalnie zestaw póki co jest nieznany, ale wcześniej padały sugestie, że być może będzie to świątynia Jedi w mikroskali. Omówiliśmy wszystkie informacje i potencjalne zapowiedzi o przyszłych zestawach. Niektóre z nich zaprezentują nam się oficjalnie już całkiem niedługo. Co do reszty, no mam nadzieję, że się sprawdzą i że czeka nas jeszcze coś lepszego. Dawajcie znać w komentarzach, na co najbardziej czekacie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę wraz z subikiem i dzwoneczkiem. Niech moc będzie z wami.